Są to dwudzieste czwarte targi. Nie pamiętam, kiedy byłem tu po raz pierwszy, ale wydaje mi się, że zawsze tutaj byłem i nie wyobrażałem sobie, żebym mógł nie przyjechać do Krakowa na te, na te targi. To jest święto i to jest dla wielu, dla wielu ludzi, myślę, że to jest bardzo ważna data. Bardzo się cieszę, że mimo wszystkich przeszkód to się nadal te targi są i że będą z całą pewnością. Jakiś miesiąc temu, a może sześć tygodni, wyszła moja książka w P W N-ie, Dwa słowa o słowach. To, to jest jedna. Druga to jest właśnie, co nas śmieszyło z Michałem Ogórkiem, to zupełnie świeża, a gdzieś za miesiąc powinna się kolejna moja książka ukazać, mianowicie Strach się bać, czyli o słowach strasznych. Ta książka z Ogórkiem, wydana przez Agorę, wydaje mi się, że będzie mogła liczyć na czytelników z poczuciem humoru, ale tego poczucia humoru będzie też potrzeba i przy lekturze książki o słowach strasznych, bo do tego też powinniśmy mieć pewien dystans. No wydaję, wydaję książki, piszę, wydaję, bo wydaje mi się, że to jest dobry kontakt z ludźmi. Lubię ludzi spotykać i dlatego jestem też na targach książki zawsze. Słowa zawsze zostają w języku, nigdy nie znikają z, z niego zupełnie, ale mam nadzieję, że nie będziemy musieli ich używać, że takie słowa jak pandemia nie będą nas straszyły, że takie słowa jak dystans społeczny nie będą nas śmieszyły <laughs> i, i że wrócimy do, do normy za czas pewien. A normą jest między innymi czytanie książek. Sam to widzę po sobie, że choć i tak dużo czytam, to w czasie pandemii czytałem o wiele więcej, sięgałem po stare książki, które już kiedyś mi towarzyszyły i wydaje mi się, że to nie jest tylko moja postawa. Po moich znajomych też rozpoznaję, że, że zapotrzebowanie na ten rodzaj kontaktu z innymi ludźmi, kiedy nie możemy ich normalnie spotykać, a spotykaliśmy ich tylko telefonicznie albo, albo online, że kontakt z książką może nam bardzo wiele zastąpić.